Człowiek, który przez 8 lat był panem i władcą polskiego wymiaru sprawiedliwości. Prokurator generalny, który decydował o losie tysięcy ludzi. Szeryf, który nie bał się nikogo i niczego. Dziś jest ściganym. Dziś, za chorym, wyniszczonym przez nowotwór Zbigniewem Ziobrą, został wydany europejski nakaz aresztowania. Parlament uchylił jego immunitet, a prokuratura chce mu postawić 26 zarzutów, w tym ten najcięższy kierowania zorganizowaną grupą przestępczą. Grozi mu do 25 lat więzienia. A on sam, przebywając na Węgrzech, mówi o politycznej zemście i prowokacji. Czy jesteśmy świadkami historycznego aktu sprawiedliwości? Czy może oglądamy polityczny lincz na schorowanym człowieku? Już za chwilę ujawnimy wam wszystkie, mrożące krew w żyłach szczegóły tej sprawy. To opowieść o tym, jak w jeden dzień, z pozycji kata, można spaść do roli ofiary. Aby w pełni zrozumieć, jak potężne jest to trzęsienie ziemi, musimy cofnąć się i przypomnieć sobie, kim był Zbigniew Ziobro. To nie był zwykły minister. To był architekt i symbol reformy wymiaru sprawiedliwości. Człowiek, który trzymał w garści całą prokuraturę. Jego słowo mogło zniszczyć karierę i życie. Przez lata budował wizerunek twardego, bezkompromisowego szeryfa, który wypali żelazem każdą nieprawość. A teraz ta sama prokuratura, którą kiedyś kierował, zarzuca mu, że sam stał na czele przestępczego imperium, zbudowanego wewnątrz Ministerstwa Sprawiedliwości. I tu dochodzimy do sedna. Do tego złota. Do listy 26 zarzutów, które są jak akt oskarżenia przeciwko całemu jego dziedzictwu. To nie są zarzuty o niedopatrzenia. To są zarzuty o działalność mafijną. Najcięższy z nich brzmi jak z filmu sensacyjnego: Ziobro miał zorganizować i kierować grupą przestępczą, której celem było niezgodne z prawem wykorzystywanie środków publicznych. Chodzi oczywiście o Fundusz Sprawiedliwości, który z założenia miał pomagać ofiarom przestępstw, a według prokuratury stał się prywatnym bankomatem dla ludzi i organizacji związanych z partią Ziobry. To jest właśnie ta czerwona nić. Opowieść o tym, jak fundusz, który miał być symbolem miłosierdzia, stał się symbolem korupcji. Ale to nie wszystko. Na liście jest też zarzut, który od lat rozpalał Polskę: zakup systemu Pegasus. Według śledczych 25 milionów złotych zostało przekazanych z Funduszu Sprawiedliwości w sposób sprzeczny z jego celem ustawowym, właśnie na zakup tego izraelskiego oprogramowania szpiegowskiego. Inne zarzuty dotyczą finansowania remontów, ukrywania dokumentów i wydawania nielegalnych poleceń.
To obraz systemu, w którym prawo było tylko narzędziem w rękach władzy. A obecny minister sprawiedliwości, Waldemar Żurek, komentuje to krótko i brutalnie. Nie ma świętych krów. Państwo prawa oznacza, że nikt, nawet były minister sprawiedliwości i prokurator generalny, nie stoi ponad nim. Młyny sprawiedliwości mielą. W całym tym prawniczym horrorze jest jednak drugi, niezwykle ludzki i tragiczny wymiar. Choroba. Zbigniew Ziobro od miesięcy walczy o życie. Zmaga się ze złośliwym nowotworem przełyku z przerzutami do żołądka. Przeszedł ciężką operację, cykle chemioterapii, stracił głos w wyniku paraliżu struny głosowej. Jego publiczne wystąpienia, na których mówi słabym, zmienionym głosem, są poruszające. I właśnie ten obraz schorowanego, wyniszczonego człowieka zderza się z obrazem bezwzględnego prokuratora, który chce go aresztować. I to rodzi fundamentalne pytanie o ludzką przyzwoitość. Czy polowanie na chorego człowieka jest aktem sprawiedliwości, czy już aktem zemsty? Sam Ziobro nie ma wątpliwości. Twierdzi, że jest ofiarą politycznej nagonki. O tym, że prokuratura chce go aresztować, dowiedział się, będąc na Węgrzech, gdzie, jak twierdzi, był na zaplanowanej od dawna konferencji. Nie uciekłem z Polski, zapewnia. Mówi, że to wszystko to fałszywy, oparty na kłamstwach, manipulacjach, wniosek. A na koniec rzuca wyzwanie swoim prześladowcom. Nie dam sobie zakneblować ustęp prawdy, nie da się zamknąć w areszcie. Ludzie za to odpowiedzialni poniosą w przyszłości odpowiedzialność. To jest deklaracja wojny do samego końca. Na sam koniec, gdy Sejm przegłosował uchylenie jego immunitetu, a za chorym politykiem ruszył europejski nakaz aresztowania, Polska wstrzymała oddech. Rozpoczyna się ostatni, najbardziej dramatyczny akt tej greckiej tragedii. Łowca stał się zwierzyną. Szeryf, który sam chciał wsadzać do więzień, teraz sam musi przed nim uciekać. Czy węgierski rząd, zaprzyjaźniony z poprzednią władzą w Polsce, łajdę go polskiemu wymiarowi sprawiedliwości? Czy Zbigniew Ziobro wróci do kraju w kajdankach? Czy jego proces będzie najważniejszym procesem politycznym III Rzeczpospolitej? Jedno jest pewne. Młyny sprawiedliwości ruszyły. I niezależnie od tego, czy mielą powoli, czy szybko, ta historia nie będzie miała szczęśliwego zakończenia dla nikogo.